Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego wywiadu. Jesteśmy w Muzeum Techniki Wojskowej Gryf w Dąbrówce koło Wejherowa, a naszym gościem cały czas jest PiotrLangenfeld, pisarz, ale i korespondent wojenny.
Dobry.
I o tym właśnie sobie w tej części wywiadu porozmawiamy, bo debiutowałeś literacko książką mówiącą o niehistorycznym, no chociaż teraz już historycznym, ale jednak nie fikcyjnym, nie alternatywnym, ale bardzo realnym konflikcie, w którym e, powiem, że żeby podbić dramaturgię, brałeś udział.
Bywa, bywało tak. Tak, tak, tak. Sam złapałem Bin Ladena za brodę. Nie no, żartuję. No tak, miałem, miałem taką kiedyś fantazję, że jeżeli człowiek interesuje się historią, interesuje się historią wojen, no to wypadałoby tą wojnę gdzieś zobaczyć, tak? No tak się złożyło, że przed różnymi przygodami z WikiLeaks, Snow, Snowdenami i tak dalej, armia amerykańska była bardzo otwarta na, na prasę, na dziennikarzy, mówiąc, że to jest pięćdziesiąt procent ich pracy, przedstawianie tego, co robią, czyli zupełnie inaczej, jak pokazują to filmy o wojnie w Wietnamie. No i jako że pisałem, pisałem trochę artykułów na temat historii, na temat współczesnego uzbrojenia, zgłosiłem się do, do biura prasowego Bagram w, w Afganistanie. No i dostałem przydział i udało się trochę pochodzić po Hindukuszu.
To, o czym mówisz, to, to, o czym mówisz, może się wydawać dla no, zwykłego człowieka coś, czymś po prostu niesłychanym, że, że jak po prostu napisałeś do nich i po prostu...
Tak, tak działa Ameryka.
Yy...
Tak działała Ameryka wtedy. Miałem zaszczyt poznać Polaka, który służył w, w armii amerykańskiej w czasie wojny w Iraku, walczył w Falludży.
Mhm.
On mi podpowiedział, jak to, jak to mniej więcej wygląda. Też byłem zszokowany, że to jest tak proste i nie wierzyłem, że to, że to w ogóle wyjdzie, tak? Natomiast jeszcze większy szok przeżyłem, kiedy wysłałem maila w piątek, a w poniedziałek była odpowiedź z zapytaniem, kiedy pan by chciał przyjechać, tak?
Mhm. Mhm.
No i trzeba było tylko zorganizować fundusze, zorganizować lot, a lot do Afganistanu nie jest prostą rzeczą nawet dzisiaj i trzeba było się naprawdę namęczyć. No i udało się parę, parę miesięcy posiedzieć tam na miejscu.
No to opisz swój, że tak powiem, może żeby podbić dalej tą dramaturgię, jak, jak wyglądał tam twój szlak wojenny od lądowania?
Trafiłem do prowincji Khost, potem do, potem na, na jeszcze, jeszcze bardziej na, na północ, jeśli dobrze, dobrze pamiętam.
Do takiej uroczej, uroczej dystryktu Kerwar.
Uroczego, mówisz to ironicznie, czy rzeczywiście był to jakoś urokliwy zakątek?
Nie, było, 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 było. Afganistan jest piękny, wielu, wielu się teraz zacznie śmiać. Piękne góry, widoki i tak dalej, tylko że bardzo niebezpieczny. No to była na pewno przygoda życia, tak? To był przejazd taksówką z, z lotniska w, w Kabulu do Bagram. To, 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 to naprawdę trzeba było się skupić, kiedy kierowca, kierowca taksówki, z, z, puszczając miejscową listę przebojów, zaczyna ścigać się z konwojami wojskowymi, tak? I hamuje go dopiero wycelowana lufa kałasznikowa y, y, afgańskiego żołnierza.
Mhm.
Kiedy na bramie w Bagram przyjeżdża Amerykanin o, o, objuczony we wszystkie możliwe pancerze, kamizelki kuloodporne. Kiedy człowiek wychodzi z bazy Bagram na piechotę i pas umocnień zajmuje parę ładnych kilometrów i żołnierze na wieżach prawie że żegnają go znakiem krzyża, bo jeszcze nikt tędy nie wychodził.
Mhm. Mhm.
A na końcu tego tunelu czeka cię mała drewniana furteczka, jak do polskiej Sławojki, którą otwierasz i po prostu wchodzisz na, do innego świata, czyli na jeden wielki yy, bazar afgański, gdzie rzucając pytanie, ja bym poprosił taksówkę, rzuca się na ciebie stado ludzi ubranych na biało, którzy chcą, e, którzy wyrywają sobie klienta, tak? Wyrywają sobie klienta i e, wiozą go do Kabulu. Wszechobecny bakszysz. No ale to ta część, że tak powiem, ludyczna.
Mhm.
Tutaj bardziej pytasz pewno o szlak bojowy.
Ale życie codzienne też, też musi być bardzo ciekawe, bo jednak jest, jest e, no, pewna konfrontacja jednak tego życia wojennego i życia codziennego ludzi, którzy tam przebywają.
To jest średniowiecze. To jest średniowiecze. Miałem przyjemność no, być we wsi na granicy z Pakistanem. Pakistan był od nas o, o dosłownie no, pół kilometra, tak? Gdzie podobno nie wjechał nigdy patrol złożony z białych ludzi, tak?
Mhm.
To, to wytykano nas sobie palcami, pytano skąd jesteśmy, no nikt nie robił zdjęć, bo nie mieli zdjęć, ale przyjęto nas, pamiętam bardzo, to było w prowincji Hosta, prowincja była bardzo przychylna, pamiętam, aliantom. E, słynęła z tego, że z ciężkich walk z Sowietami w osiemdziesiątym siódmym roku i też miałem okazję poznać paru takich mudżahedinów, duchów, już takich siwych, w średni, w średni, ale którzy cały czas walczyli, tak?
Mhm. Weteranów tamtych walk. Mhm.
Którzy mieli śmierć w oczach i um, robiło, robiło to wrażenie, nawet, nawet na Amerykanach. No i w tej jednej z tych wiosek na pakistańskiej granicy bardzo miło nas przyjęto, rozścielono dywan, był, był czaj, były cukierki i takie różne historie. Natomiast wojna generalnie składa się, z, tak jak mówią klasycy, tak, no z dziewięćdziesiąt procent czekania, dziesięć procent akcji. Więc głównie były to monotonne patrole, siedzenie w tych w chatach, szukanie możliwości do wykąpania się, do, do zjedzenia normalnego posiłku.
Mhm.
Bo, bo
No właśnie, bo ktoś, kto, ktoś, kto sięga po twoją książkę i kto, kto być może nie ma, nie ma świadomości tego, jak wygląda rzeczywiście współczesny konflikt, e, może mieć takie poczucie, że no, spodziewał się, jak to na filmie jakimś wojennym, współczesnym, dużo akcji, strzelanin, jakichś groźnych sytuacji, e, ludzkich dramatów. Tymczasem ty przedstawiasz ten obraz wojny taki, jaki on rzeczywiście jest, w którym generalnie no, głównie więcej się nie dzieje niż się dzieje, prawda?
chciałem pokazać prawdziwy obraz, nie chciałem szyć, zmyślać i na przykład y, lokować w książce historii zasłyszanych, tak? Bo, bo też można było i wtedy zrobiło się z tego soczystą książkę, książkę faktu czy książkę akcji.
Mhm.
Ale takie też jest podejście, było wtedy dziennikarzy, dziennikarzy amerykańskich, zachodnich. Pamiętam, wylądował w Bagram śmigłowiec, wyszła grupka roz, rozkrzyczanych młodych dziennikarzy, jak z amerykańskiej telewizji, czyli białe zęby, błękitne koszule, spodnie od garnituru i buty, buty pustynne, tak? I wparowali do hotelu Hotel California, czyli biuro prasowe w Bagram i zażądali, wieźcie nam, nas tam, gdzie się coś dzieje, gdzie strzela, jest strzelanina, gdzie jest to tamto.
Mhm.
I oficer, który tam siedział, powiedział, co byście przyjechali tutaj na, na wakacje? To nie są wakacje, to jest prawdziwa wojna, tu giną ludzie, tak? I, i wyślę was tam, gdzie jest akurat miejsce, a nie gdzie wy sobie zażyczycie, bo też mieli takie pojęcie, że muszą zrobić materiał krwisty, z krwią, z wojną, ze wszystkim. Głównie też przyjeżdżali lewicowi dziennikarze z tezą, że tutaj drugi Wietnam i tak dalej.
Mhm.
Szybko się z tego wycofywali. No taka, taka anegdota, może nie anegdota, ale historia yy, włoskiej dziennikarki, którą zmieniłem w jednym z posterunków, która zażyczyła sobie pieszy patrol na granicy z Pakistanem. Dochodząc do wsi, pluton wszedł w zasadzkę, żołnierz koło niej został zastrzelony. Yy, no, moździerze, śmigłowce, wszystko co, co gwarantuje wojna, świszczące kule i ona dostała takiego szoku, że się nie potrafiła przewrócić podobno. Ktoś ją przewrócił, obalił, odtransportowano ją do do, na posterunek i ona stwierdziła, że ma dosyć, że ona chce pierwszym śmigłowcem i samolotem wracać, wracać do Włoch i ma, ma dosyć wojny.
Mhm.
Także wracam do pytania z pierwszej części o rekonstrukcję. Jeśli porównasz sobie rekonstrukcję ten teatr z tym momentem, kiedy zaczyna, no wiem, to brzmi strasznie weterańsko, kula koło ucha, tak?
Mhm. Mhm.
Ale sobie potem wyobrażasz, że takiego czy innego matka chowała, rodzice chowali, a może cię unicestwić kawałek ołowiu, no to naprawdę wyzwalają się w tobie jakieś, jakieś przekonania pacyfistyczne.
Mhm. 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 A jak to było w twoim przypadku? Ponieważ opisałeś dość no, dramatyczne jednak historię twoich, nie obraź się, kolegów po fachu, powiedzmy. A jak wyglądał ten twój szlak afgański? Czy też miałeś oprócz tych długich takich interwałów, kiedy było to oczekiwanie, które zdaniem innych korespondentów, z którymi rozmawiam, ono jest często gorsze niż rzeczywiście już te, te kiedy, kiedy ta hasłowa kula między, między, no, oby nie między uszami, przy uchu świszcze.
Jak w twoim przypadku to wyglądało? Czy, czy rzeczywiście miałeś tam jakieś takie y, sytuacje, no, gdzie ten jednak dramat taki wojenny wynikał, czy raczej miałeś to szczęście, że...
Miałem, miałem, no jest to jakieś mocne doświadczenie, wiele o człowieku mówi. Myślę, że przeszedłem to, że, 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 że nie stchórzyłem. Tak jak mówisz, no był duży interwał nudy, tak, potwornej nudy, która wysysa chyba więcej energii niż, bo to słońce, tak, brak jedzenia, brak higieny. No to zdarzyło się. Bogu dzięki, na jednym z patroli jeden z pasterzy miejscowych ostrzegł nas przed, przed I D-kiem, czyli miną pułapką, którą parę godzin później detonowali saperzy.
Mhm.
Gdzieś obok był przygotowany drugi I D, więc mieliśmy bardzo duże szczęście. I to do człowieka dociera po powrocie, tak? Po prostu dopiero wtedy odczuwasz strach, jak puszcza adrenalina, że kurczę, no mogło być różnie. Było wyjście na punkt obserwacyjny, gdzie zostaliśmy zaatakowani z, z ukrytej, zamaskowanej jaskini przez talibów, którzy zaczęli nas ostrzeliwać z granatników i, i, i z, z ręcznych karabinów maszynowych. I tam było wezwane i lotnictwo, i ostrzał artylerii. Dwa dni tam artyleria szukała różnych jaskiń, strzelała w to miejsce. I wtedy widziałem, jak pocisk pada między dwóch ludzi, jak, jak, jak słyszałem te, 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 te świst między koło ucha, tak? I, i, i zastanawiałem się, jak to można było wy-, wytrwać w drugiej wojnie światowej, czy w jakiej innej pełnoskalowej wojnie, tak?
Mhm.
Gdzie nawała artyleryjska trwa dwadzieścia minut, albo jak widziana przed chwilą Pantera. Wyobraźmy sobie, że naciera kompania takich panter, tak?
Mhm.
dziesięć, dziesięć czołgów. Tutaj było, tutaj było już strasznie, tak? Przy jednym niestrzelającym czołgu.
Mhm.
Na szczęście przy mnie nikt nie zginął, nie było jakoś tam ciężko rannych, to Bogu dzięki, ale daje to pojęcie, jak to się może kończyć. Było, były zasadzki snajperskie, były, były, były przejścia, przejścia przez wsie, gdzie, gdzie zbyt małymi siłami wchodziliśmy do wsi, tak? A nagle wieś opustoszała, siedzi tylko dwóch starszych panów i z takim fałszywym spojrzeniem zapraszają między budynki.
Mhm.
A ja oczami wyobraźni widzę, że z okien tych opustoszałych domów wysuwają się już lufy kałasznikowów, tak? I nawet, nawet amerykański dowódca, porucznik Boston, też chyba zrozumiał, co jest grane i kazał się powoli wycofywać. Obeszliśmy szerokim łukiem tą wieś, wieś przez pola. No i finał, finał mojego pobytu, kiedy właśnie ta nuda już tak człowieka dobijała, że chciał, myślał zabrać się na patrol z jedną z amerykańskich kores-, korespondentek, która była tam w, w tej samej bazie.
Mhm.
Ale odpuściłem. Mówię, a, niepotrzebna mi to. Natomiast dziewczyny przywieźli, został tylko kapelusik, bo jej pojazd wjechał na minę pułapkę. Została ciężko ranna. Przeżyła, została, ale została ranna i, i odwieziona śmigłowcem do prywatnej kliniki w Kabulu, bo takie są różnice między mediami polskimi a amerykańskimi. I wtedy też dało mi do zrozumienia, że to już czas, czas chyba wracać.
Mhm. Jak, jakie to jest Przeżycie rzeczywiście dla, dla, dla korespondenta, uczestnictwo w takich, no, de facto w działaniach wojennych, tak? No bo to jest jednak sytuacja, w której będąc żołnierzem jeszcze tam dysponujesz bronią, możesz e, mniej lub gorzej, ale możesz bronić życia swojego, swoich kolegów. Natomiast będąc korespondentem, no jednak jak to dziennikarz, możesz tylko obserwować to, prawda?
Mhm.
Więc co się rodzi w głowie wtedy, w takich chwilach?
No jest to na pewno wielka adrenalina i ten strach jest zwalczany. Wiem, że w paru, w paru momentach takich, znaczy gdyby doszło do jakiejś skrajnej sytuacji kryzysowej, tak, nie wiem, odcięcia nas zupełnego, to na pewno by, by dali, dali mi broń do obrony, bo, bo, bo... Ale to mówię, to już jest absolutna teoria.
Mhm.
Na, na temat, natomiast trzeba bardzo uważać na ruchy i rozkazy, tak, tych, którzy ciebie się opiekują. Oni na początku też mają dystans spory, tak.
Mhm.
Ja miałem to szczęście, że trochę znam się czy na historii armii amerykańskiej, czy na tej taktyce i mogłem się jakoś wpasować w życie te plutonu czy, czy kompanii. Bo co innego są, czym innym są patrole zmotoryzowane, czym innym są patrole piesze, tak? Gdzie na każdym rogu czyka, nie wiem, snajper czy, czy, czy mina, mina pułapka.
Mhm.
No i trzeba po prostu uważać. I jak mówią specjaliści, najwięcej, najwięcej złego dzieje się pod koniec, tak? Jak zbliżasz się do bazy, widzisz bazę, tak? Ale już następuje rozprężenie.
Mhm. Ten efekt, efekt taki psychologiczny już jest blisko domu, to ograniczenie takiej czujności chyba.
Tak. Wie, wie, wiedziałem, że to wszystko jest tam gdzieś jakoś rozpoznane i tak, no, ale na punkcie obserwacyjnym daliśmy się zaskoczyć jednak, tak?
Mhm.
I potem to no, męczyło człowieka, to, to potem trzeba było to jakoś przelać w relację, w opis. Natomiast człowiek to odsypiał generalnie, tak?
Mhm.
To, bo to, bo to jednak bardzo męczyło organizm.
No i efektem tego jest właśnie twoja pierwsza książka, książka dokumentalna, Afganistan dotknąłem wojny. Czy ty ją zacząłeś pisać rzeczywiście od razu po powrocie z Afganistanu, czy musiałeś to jakoś jeszcze przepracować? Czy były być może jakieś, to jest myślę ciekawy wątek dla naszych widzów, może zyskałeś w Afganistanie jakąś wiedzę, którą nie mogłeś się podzielić w książce, no dostępnej jednak powszechnie dla każdego, bo umówmy się.
Nie, nie było jakiejś tam no, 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 frontowej, że tak powiem, na froncie nie było jakichś tam tajemnic tego świata, które miałbym, miałbym ukrywać jakieś może tam nie, niezbyt ładne zachowania tego czy innego żołnierza, ale to w ramach żartu jakiegoś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zacząłem pis-, pisać artykuły tam do pism, do których wtedy pisałem już na miejscu, potem to rozbudowywać zaraz po przyjeździe. I napisałem pół książki, czyli pół wspomnień i zaczęły się poszukiwania, poszukiwania wydawcy. Także to było ciekawe, że Nie było chętnych na, na wydanie tej książki.
No właśnie chciałem o to zapytać, jak, jak, czy, czy, czy wydaje się, pamiętam, że ja sam o książce usłyszałem w takim okresie, kiedy, no i być może to jest trochę taka pułapka, w którą wpadłem, kiedy, kiedy był jednak no, duże, duże zainteresowanie było tymi konfliktami asymetrycznymi na, na Bliskim Wschodzie, tymi, tymi amerykańskimi interwencjami też, no, w których uczestniczyli też nasi żołnierze, więc wydawało mi się, że no, taki temat to samo gra. I tymczasem no, dowiaduję się tutaj od autora, że to nie było łatwe.
Wydawnictwo Warbook było chyba siedemnastym, do którego napisałem i pierwszym, które, które się odezwało i to pozytywnie. Natomiast reszta jakoś to nie obchodziło to za bardzo.
Skąd to mogło wynikać twoim zdaniem?
Nie mam pojęcia, może modniejsze były wtedy wątki polskie w Afganistanie, tak?
Mhm.
Czy bardziej jakieś um, właśnie sensacyjne, jakieś pokazywanie jakichś kulis, jakichś, jakichś afer, które się miały dziać.
Mhm.
To była taka normalna wojna. No, no, nic nie robimy, nudzimy się, strzelamy, ktoś ginie, bo też ludzie ginęli, bo przecież były też jakieś ceremonie pożegnania. I znowu nuda, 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 nuda i tak dalej.
E, jaka była później recepcja tej książki? Bo wydaje się, że, że jednak no, po tak ciężkiej przeprawie najpierw w Afganistanie, no i później <laughs> chyba być może cięższej, żeby w ogóle to wydać, e, no jednak książka powinna wzbudzić zainteresowanie. Jak to wyglądało?
Czy nie czułem jakiegoś wielkiego super hura optymizmu i odzewu?
Mhm.
Może to też kwestia była promocji, bo książki trzeba w Polsce też dobrze promować.
Mhm.
Natomiast, natomiast były, recenzje były różne. Jedni marudzili właśnie, przyzwyczajeni do filmów wojennych, liczyli na jakieś niesamowite mordobicia, strzelaniny i ciosy z karata, a inni chwalili, tak, że to jednak jest prawdziwe, że spodziewałem się czegoś innego, a tymczasem, tymczasem nie zawsze snajper trafia, tak jak w mojej książce, bo ludzie się spodziewali, że to jeden strzał, jeden, jeden trup, a to tak nie jest.
Mhm.
Także to było wszystko wyrównane.
E, a czy na pewno zebrałeś dużo materiału w Afganistanie? Czy rzeczywiście cały ten materiał udało ci się, że tak powiem kolokwialnie, zmieścić w książce, czy, czy ciągnęło cię? Bo jednak to była, nie, nie było kontynuacji tej książki i bardziej chcę zapytać o to dlaczego. Czy rzeczywiście wszystko, wszystko, co tam w tobie grało po tym Afganistanie, zmieściłeś w niej, czy może po prostu uznałeś, że jakieś wątki czy wydarzenia, że może należy jednak je z jakichś przyczyn zostawić, a może chodzi ci po głowie druga książka?
Nie. Też chodziło mi kolejny wyjazd do Afganistanu. Starałem się jeszcze parę razy, już, już potem nie było tak łatwo.
Mhm.
Nie było też, nie było też tytułu, który chciałbym tam wysłać.
Mhm.
Bo póki człowiek był, bo to, to też człowiek jakoś tęsknił za tą adrenaliną. To jest choroba korespondentów, że oni te, cze, potrzebują tej adrenaliny jednak, tak?
Mhm.
Zaczynają się nudzić po jakimś czasie. Ja w roku jedenastym czy w dziesiątym, jedenastym jeszcze starałem się o wyjazd, ale to już nie było tak, tak łatwe. No i też kosztowo to zupełnie inaczej wyglądało. No nie, w książce za, zamieściłem wszystko, co chciałem zamieścić, yy, natomiast zostało mi bardzo dużo, o wiele więcej materiału zdjęciowego, tak, filmowego.
Mhm. To może album?
Yy, Też wysyłałem, wysyłałem zdjęcia do paru, to się nazywa agencje fotograficzne, tak, które wysyłają zdjęcia do, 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 do prasy, tak.
Mhm.
I zadzwonił do mnie jakiś tam pan z tej jednej z warszawskich agencji i powiedział, że e, my to tam nam żołnierz za darmo przywiezie, więc, więc nie potrzebujemy tego, to, to, to.
Mhm.
No i temat, temat zmarł, więc stwierdziłem, że trzeba pójść w to, co chodziło za mną od dawna, czyli pisanie powieści.
Mhm. Ale chyba pytanie o to, czy, czy uczestnictwo w prawdziwym konflikcie pomaga później w pisaniu o konfliktach historycznych, jest chyba dość banalne. Czy może... Czy może...
Tak, pomaga, potwierdzam, pomaga, widać, widać nastroje, widzisz nastroje ludzi, poznajesz nastroje ludzi, ich charaktery, ich zmiany charakterologiczne pod wpływem stresu i walki, tak, po jakimś czasie.
Mhm.
Jakieś metody działania, jakieś zależności, jakieś zależności służbowo-instytucjonalne. To tak, to, to, to bardzo pomaga. I widać na przykład w powieściach autorów, którzy, którzy nie mają pojęcia, tak, o, o czymś takim.
Mhm.
Mogą być od, od, odczytani, mogą mieć świetne, e, świetne wiadomości, ale gdzieś jednak w takich maletki, maluńki niuans y, burzy cały, cały, cały obraz i powoduje śmiesz, śmieszność.
A jeszcze chciałem zapytać o taki... No, próbuję wejść ci w głowę w związku z tym Afganistanem. A, i czy rzeczywiście przechodząc do literatury nie miałeś e, takiego zmęczenia, że jednak uczestniczyłeś w prawdziwym konflikcie, widziałeś jednak no, te, te stresujące sytuacje, cierpienie ludzi. Czy nie miałeś czegoś takiego, że może jednak literacko byś chciał odpocząć, czy rzeczywiście wręcz przeciwnie, no, yy, idąc, idąc w te, w te, w te powieści dotyczące konfliktów zbrojnych, no jednak mm, stwierdziłeś, że wykorzystasz te doświadczenia. A chodzi mi bardziej o taki efekt psychologicznego wybicia wahadła, że skoro już w tym uczestniczyłeś, to może jednak będziesz opisywał co innego.
Tak staro.
U ciebie jednak nastąpiła eskalacja.
Może to jest, może to jest właśnie tęsknota za tą adrenaliną, tak?
Mhm.
Przekazanie, to wyrzucenie, jakaś forma terapii, może nie wiem, może to na tym polega, tak?
Mhm.
Może to jest jakaś forma terapii. Bo człowiek jednak nasiąga też tym stresem, pomimo, pomimo adrenaliny nasiąkasz stresem, tak?
Mhm.
Dlatego w swoich powieściach to nie są jakieś tam harleki, harlekiny sensacyjne, gdzie tylko się strzelają, tak? Tylko to jest, akcja jest rozłożona na wiele aspektów, tak?
Mhm.
Czyli, czyli zakulisowe gry, jakiś romans, chłopak, dziewczyna, walka, żeby to było jak w życiu, tak?
Mhm.
Czyli, czyli, czyli tak jak na wojnie, no nie ma strzelaniny w kółko, tak?
Mhm.
Tylko jest jeszcze dużo pobocznych kwestii.
E, dlaczego o to pytam? Ponieważ y, przez y, kilka ładnych lat pisałeś o, o tym, o czym rozmawialiśmy w poprzedniej części, czyli historia alternatywna, druga wojna światowa. No ale teraz twoja ostatnia książka, o którą chciałbym y, trochę na koniec popytać, to jednak jest konflikt współczesny i w jakiś sposób, mimo że teatr działań jest odmienny, y, łączy się jednak z twoimi doświadczeniami afgańskimi jako, jako korespondenta, prawda? Opowiedz proszę o swojej najnowszej powieści.
Scenariusz chaosu na dzikich polach opowiada o, o tym, co w mojej opinii mogłoby się, bo to jest jednak fikcja sensacyjna, dziać się na, na, na wschodzie Ukrainy, czy w centralnej Ukrainie. Jest to historia o zaangażowaniu się polskiego policjanta w, no, w specyficzny, w sytuacji, w specyficznym kraju, jakim jest, jakim jest Ukraina i co się tam, co się tam mogłoby wydarzyć. I to jest właśnie, chciałem opisać, jak ja widzę, czy jak można widzieć współczesną, współczesną politykę, tak?
Mhm.
Zarówno od kulis, jak i również od, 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 z perspektywy bohatera na, na, na pierwszej linii frontu, który jest uwikłany w, w grę wielkich, wielkich mocarstw, w jakieś pozorowane wojny, tak, które nie dochodzą do skutku, bo, bo komuś na tym nie zależy, ktoś inny ma za wiele do stracenia.
Mhm.
I to wszystko się mieli gdzieś, w mojej opinii, gdzieś poza, poza kulisami. Czy może się dziać poza kulisami?
Czyli nadal, czyli nadal powieść sensacyjno-wojenna, militarna.
Tak.
A jak te doświadczenia z Afganistanu pomagają tobie właśnie w opisywaniu realiów współczesnego pola walki? Czy te realia są odmienne jakoś drastycznie od y, tych drugowojennych?
Znaczy zbliżone. Zbliżone. Yy, myślę, że w, przy pełnoskalowym konflikcie nie byłoby, nie byłoby różnicy, kiedy będzie strzelała artyleria, moździerze i tak dalej, więc druga wojna się nie...
Mhm.
No mamy oczywiście szybsze samoloty, drony i takie rzeczy. Yy, może trochę inną taktykę, natomiast większość rzeczy pozostaje, pozostaje niezmienna. Pozostaje ten strach, yy, ta obawa, te, te, potem zmęczenie, stres i tak dalej. Natomiast, natomiast Afganistan pozwala na, pozwoli właśnie opisać te zależności, te podejście, ten, ten stres współczesnych ludzi, nie drugowojennych, bo to, co, to, co wiemy o drugiej wojnie, to są z, wiemy z relacji ludzi, którzy są już mocno starsi i mogą koloryzować.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Natomiast to, co widziałem, to, co przeżyłem, to, co zobaczyłem, co doświadczyłem, może być przełożone na współczesną, na współczesną opowieść literacką.
Ale też jeden i drugi konflikt, ten w Afganistanie i ten na Ukrainie, jednak to są konflikty asymetryczne, prawda?
Tak.
Tutaj to też chyba pomaga w opisie.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak i, i, i wiele, wiele jest zbieżnych, zbieżnych historii, taktyk i, i możliwości tak walki.
Mhm.
Także to się zgadza.
Co dalej? Czy nie, czy nie masz w zwyczaju ujawniać planów literackich?
Co dalej? Nie, no myślałem, myślałem o, o kontynuacji scenariusza Chaosu. Myślę o tych opowiadaniach, opowiadaniach do Ognia Sprawiedliwości, czy jakby uzupełnienie, to tworzenie uniwersum, jak to powiedziałeś, fikcyjnej wojny z lat sześćdziesiątych.
Mhm. Mhm.
Bo wiele, wiele dostaję zapytań, czy, czy, czy będą kontynuacje. Myślę, że temat powoli się wyczerpuje, natomiast, natomiast uzupełnienie i zrobienie takiej trochę lżejszej formie, bardziej bitewno-sensacyjnej, myślę, że gdzieś by się komuś spodobało.
Mhm. A powieść sensacyjno-wojenna o Afganistanie? Fikcyjna, chociaż oczywiście czerpiąca z twoich doświadczeń i przeżyć.
Chodzi, chodzi mi, mgliste, mgliste pomysły chodzą mi po głowie.
Mhm. No Piotrze, ja ci życzę powodzenia.
Dziękuję pięknie.
Naszym gościem był PiotrLangenfeld. Rozmawialiśmy w Muzeum Techniki Wojskowej Gryf, do którego właśnie zdecydowanie zapraszamy na wakacje.
Zapraszamy szczególnie na wakacje.
I cóż, Piotrze, do zobaczenia przy kolejnej premierze, mam nadzieję.
Dziękuję pięknie.